Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny Ligol, czyli tak naprawdę Dark Idol, żebyście sobie zobaczyli, jak wygląda, jak się wykolorował. Widzieliście już wcześniej Ligola Reda, widzieliście już zwykłego też Ligola, dlatego dzisiaj Dark Idol. Rok jest specyficzny, jeżeli chodzi o kolor. Na karcie gdzieś Wam się zaraz pojawi poprzednie lata z Dark Idolem, z Ligolami, jak one się wybarwiały, jak one wyglądały. No ten rok jest specyficzny, sobie możecie zobaczyć. Ligol na pewno się wybarwia. Czerwone Ligole, zarówno Ligol Red, jak i Dark Idol, lepiej się wybarwiają, ale to nie jest to, co było w poprzednich latach. O wiele gorsze jest wybarwienie, ale i tak lepsze w porównaniu ze standardowym Ligolem. Też się nie ma co dziwić, że w szkółkach czerwonych sportów Ligola brakuje, zarówno Dark Idola, jak i Ligola Reda, bo jeżeli ktoś się decyduje na Ligola, na tą odmianę, to już bardziej będzie sadził czerwone sporty, żeby nie mieć tego problemu z wybarwieniem. Pomimo że mówię, ten rok jest specyficzny i tutaj dla przykładu, dla porównania Dark Idol, zobaczcie, jak wygląda. Tam, gdzie jest wystawiony na działanie słońca, tam, gdzie są jabłka odkryte, to zobaczcie, jest czerwoniutki, cały czerwony. Ale jeżeli tylko okręcimy jabłko, to się dzieją takie historie. Dłużej Ligol już na drzewach nie może pozostać, bo bardzo leci. Zobaczcie. Także to jest czas 24 września 2020, żeby Ligola ściągać z drzewa. Kolor jest jaki jest. No nic więcej nie poradzimy. Także tylko tyle, jeżeli chodzi o Dark Idola. Za chwilę sobie jeszcze zobaczcie, jak tutaj przechodziłem przez kwatery, przechodziłem przez kolejne rzędy, żeby sobie porównać, jak wyglądają jabłka na poszczególnych drzewach. Pozdrawiam, cześć.